Zamknęliśmy temat wszystkich ilustracji do książki. Jesteśmy podekscytowani, że możemy wam pokazać okładkę Od Czarka do Offczarka. Prezentuje się ona właśnie tak. Ja jestem zachwycony. Nie tylko dlatego, że jest ona piękna. Gratulacje, pani Magdo. Ale też dlatego, że udało się nią trochę opowiedzieć moją historię. Co wobec tego mamy? Tekst książki po korekcie redakcyjnej z Nihil Obstat i Imprimatur. Komplet szesnastu ilustracji do każdego rozdziału książki. Okładkę do książki. Co jeszcze przed nami? Skład książki, czyli zrobienie z tekstu i ilustracji jednego zamkniętego pliku do druku. Przed nami także sam druk książek. Chcę wszystkim bardzo podziękować za serducho i wsparcie zrzutki na wydanie tej książki. To niesamowite, ale mamy już ponad dwie trzecie potrzebnej kwoty. Nie chcę was tym zamęczać, ale jeśli ktoś właśnie dowiedział się, że taka zbiórka istnieje, to link do niej znajdziecie gdzieś obok, w opisie, w bio, w komentarzu. Dziękuję wszystkim.